Cześć, jeżeli masz problem z dźwignią zmiany biegów, na przykład ciężko Ci wchodzą biegi, jedynka, wsteczny, masz luz na dźwigni, ciężko wchodzą biegi. Pierwsze, co musimy sprawdzić, to wybierak biegów, który znajduje się pod tutaj osłoną plastikową. Żeby sprawdzić luz na wybieraku, nie musimy ściągać wszystkich osłon, wystarczy, że ściągniemy tutaj tą tapicerkę. Jest ona na zatrzaskach, także możemy ją śmiało wyciągnąć. Tapicerkę podnosimy do góry i tutaj mamy wybierak. Widzimy, że jest luz na jabłku wybieraka. Są zestawy naprawcze, które możemy kupić i zlikwidować ten luz. Jeśli już wymieniałeś kiedyś taki zestaw naprawczy wybieraka, podziel się w komentarzu swoją opinią, który zestaw jest najlepszy do Audi A sześć C pięć F L dwa tysiące czwarty rok. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.